Siemano wszystkim, Zielona Holandia, kolejny dzień, kolejna głowa, kolejna faza. Witam wszystkich. Po ostatnich testach e, i ciężkiej wczorajszej imprezowej nocy postanowiłem pokazać Wam w filmiku, jak zrobić coś na pusty żołądek, czyli ciastko z haszem, bez haszu, z produktem konopnym. Będziemy mieli trzy rodzaje suszu, później je opiszę, produkty jak zawsze z niemieckiego Lidla i do tego opis i pokazanie, jak je zrobić w szybki i domowy sposób. Także zapraszam na film. Mam nadzieję, <laughs> że będzie coś śmiesznego, że kiedyś ktoś z tego opisu zrobi podobne ciastko i opisze swoje doznania. Także zapraszam, dzięki za, za subskrypcję, zostawiajcie komentarze, nawet te chujowe też są na, najlepsze. Także pozdro, Zielona Holandia, łapka i lecimy. Yo!
No, ale to jeszcze nie koniec mordy. Jeszcze chciałem dodać, że dzisiaj podam informację o konkursie na tysiąc subskrypcji. Miejmy nadzieję, że to się w niedługim czasie stanie. Także subskrybujemy. Jeszcze raz dzięki wielkie za każdą subskrypcję. Info o konkursie na koniec filmiku. Pozdro. Mordy. Także siemano mordy. Teraz wszyscy mówią mordy. Świat ze mną, świat bez ciebie, mordy. Widzisz, nie widzisz, mordy widzisz. <clears throat> Na szczęście moje nie widać. Yy, tak to wygląda. Do utworzenia ciastka są nam niezbędne takie rzeczy jak garnek z oliwą, czekolada, konopia. Jako dodatki możemy dodać to i to. Tylko to trzeba będzie ścisnąć, zmielić, wtedy daje lepszy posmak, nie czuć zieleniny w mordzie. Mordy. Słuchajcie. Yy, tak to wygląda. Takie są składniki. Także możemy zaczynać. O, uh, jak można by było zapomnieć uh, o poświęceniu pokarmu przed konsumpcją. Także jak wcześniej wspomniałem, takie rzeczy nam są potrzebne. Najważniejszą rzeczą, którą trzeba zrobić, to czekoladę wrzucić do garka i troszeczkę koloru. Nie ma co się pierdolić. Odpalamy gar. Gar się pali, wolny ogień, żeby nam się czekoladka nie przypalała. Następną fazą są orzeszki do szklaneczki.
I sobie je kopystką dogniatamy, aby kurwy popękały. Wiecie, o co chodzi? Te orzeszki fajnie czuć, jak się później je podgryza, bo jak się nie da, to powiem wam, że czuć kurwa zieleninę samą, kurwa, aż leci. Całą zieleninę czuć. O. Widzicie? Tak to wygląda. Jebut. Po sprawie. I kolejny etap. Najbardziej przyjemny, czyli mielenie suszu. Susz, jak widać, mamy trzy rodzajowy. Pokażę wam jeszcze raz, opiszę, ponieważ był problem z kamerą. Tutaj mamy wspaniałą amnezję Haze z pewnego amsterdamskiego coffeeshopu. Po prawej jej stronie, waszej lewej, możliwe, że będzie brązowy Hiszpan. I do tego jeszcze biała White Widow. Te trzy odmiany naprawdę bardzo pięknie współgrają w ciastku, które będziemy konsumowali. Także nie ma co wybrzydzać. Czuć tutaj bardzo, bardzo fajny zapach sosny wymieszanej z hawajską limonką albo nawet z nie wiadomo czym sobie to można wyobrazić. Także tak to wygląda i to będziemy konsumować. Pozdrawiamko i ze smakiem. Po małym buszku, o. Otóż po małym buszku wspaniale mi się topią te wszystkie składniki w garku. Bardzo wyraźnie czuć tutaj jakąś chemię dodaną do tych kolorowych lentilków. Do tego jakieś antybiotyki uwalniające się właśnie z orzeszków chuj wie jakiego pochodzenia. I do tego oczywiście czekolada z mleka od krowy, która była karmiona paszą z dodatkiem Roundupu. Troszeczkę nam się to wszystko zagęściło. Musimy odstawić i dodać odrobinę masła. Prawie jak Makłowicz, ale do Makłowicza to mi jeszcze dużo brakuje. Dodaję jeb, masło, szybko i dalej sobie to tutaj na garnek podstawiam. Następnie szybko wkładamy do mielarki to, co najciekawsze. Mielimy. Mielimy jak najrzadziej. Dodajemy bez lipy. Także tak to wygląda. Topimy masełko.
Mało masła. Masła nie brakuje, masło tanie. Kurwa mać. Chuj, będzie, będzie brudna łyżka. Większa porcja masła zapewni nam dłuższą rozpuszczalność tłuszczów w żołądku. Także praktycznie czekolada jakaś dziwna, nie? Może przeterminowana, może coś. Ale ogólnie czekamy, mieszamy sobie to na taką masę z dodatkiem różnych konopi z różnych części świata. Hu, hu. Hu, hu. No no. Także po niedługiej chwili, długo to nie zajęło, około dwóch minut, czekolada wspaniale przystygła. I co robimy z tą czekoladą? Gotowym wylewamy na nasze wasa pieczywo chrupkie z pełnego ziarna, ponieważ teraz wszyscy są fit, także bądźmy na topie <clears throat> i wspaniałą konsystencję wylewamy otóż na te ziarniste ciastka. Wspaniale nam się to rozlewa. Praktycznie pół gwiazdki Amaro się należy. Amaro, pół gwiazdki Michelin, Michelin, jeden chuj. I otóż do tego wspaniała posypeczka, żeby to jakoś nabrało kształtu. I otóż wspaniałe, gotowe ciasteczka. Po około godzinie, półtorej czekolada zastygnie i będzie można je wspaniale skonsumować. Także w niedługim czasie relacja z zjedzonych ciasteczek. Ale to jeszcze nie koniec. Taka, taki mały konkursik dla wszystkich na tysiąc subskrypcji. Yy, będę chciał przekazać dla wylosowanej osoby z komentarzy. Yy, w którymś odcinku będzie nagrany odcinek o, o konkursie. Młynek, ten młynek, młynek dziesięcioletni, yy, dużo przeszedł, specjalistyczny kolor, lekko zajechany. Będzie on wysłany pocztą, wypchany tutaj po brzegi produktem konopnym wysokiej jakości, tak żeby umilić sobie czas. Także konkurs w niedługim czasie, tysiąc subskrypcji, piękny młynek, wiekowy, bardzo wykwintne drewno. Także na dzisiaj to tyle. Młynek jeszcze zostaje, ciastka zasychają. A oto po upływie kilku godzin pięknie zastygnięte, ktoś już nadgryzł, nie mogę stwierdzić kto. Piękne, wspaniałe ciastka w wersji fit z posypką czekoladową, wiórkową, orzechową, jaką kto chce, niech, niech se nazwie. Za chwilkę będę testował właśnie otoż ten wspaniały, kurwa, pokarm.
O, śmiem stwierdzić, że nie są złe. Proporcje wyszły dobre. Czekolada też jest ok. Nie czuć, nie czuć ziele, zieleniny. Czuć dobrze czekoladę, czuć smaczne wafle. Ogólnie bardzo poetyczny smak z lekką nutą piżmu górskiego i młodą trawą himalajską. Także nie ma co więcej wybrzydzać. Oceniam produkt super. Dzięki wielkie. To tyle. Subskrybujcie. Konkursik będzie dla Konkursik będzie na tysiąc subskrypcji. Także dzięki wielkie. Mam nadzieję, że miło się oglądało. Pozdro wszystkim z fartem. Mordy.